Piotr Kraśko, pomimo kilku skandali, w niespodziewany sposób powrócił do prowadzenia programu Fakty, mimo że wielu nie sądziło, że kierownictwo tak szybko zapomni o jego przewinieniach, takich jak jazda bez ważnego prawa jazdy czy niepłacenie podatków przez kilka lat. Decyzja ta wywołała kontrowersje i poruszyła opinię publiczną. Kraśko nie został jednak zwolniony. Najpierw poszedł na zwolnienie lekarskie, a następnie został wysłany do Stanów Zjednoczonych, gdzie relacjonował trwające wybory. Jego wygnanie nie trwało długo, ponieważ Piotr w końcu powrócił do prowadzenia programu Fakty. W ostatni wtorek był dyżur w programie. Jednak tego wieczoru doszło do zaskakującej i niecodziennej sytuacji. Po przekazaniu wszystkich wiadomości, Piotr Kraśko zwrócił się do widzów. Miał ważny powód do tego, zazwyczaj mówię w tym momencie, dziękuję, że są Państwo z nami. Ale dziś powiem więcej, dziękuję, że są Państwo z nami od dwudziestu sześciu lat. Rozpoczął swoje przemówienie. Następnie podziękował widzom za to, że tak chętnie wybierają program Fakty. To dwadzieścia sześć. Urodziny Faktów. Istniejemy nie dlatego, że rano wpadamy na pomysł, co pokazać o godzinie dziewiętnaście przecinek zero zero. Istniejemy dlatego, że Państwo o godzinie dziewiętnaście przecinek zero zero każdego wieczoru wybierają nasz program. I za to bardzo dziękujemy. Dodał, ale nie skończył na tym. Wyraził także swoje uznanie dla kolegów z pracy, którzy codziennie przygotowują serwis informacyjny. Proszę pozwolić, że wyjątkowo w urodziny podziękuję również tym wszystkim wspaniałym ludziom, którzy stworzyli, tworzą i nadal tworzą Fakty. Panie i panowie, to zaszczyt pracować z wami. Wszystkiego najlepszego dla państwa, dla Faktów i, nie bójmy się wielkich słów, dla Polski. Zakończył, uderzając wysokim tonem jako prezenter. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.